Siemacie, z tej strony k. wojak i witam cię bardzo serdecznie w prezentacji Minecrafta w wersji na PlayStation cztery. To, co mogliście zaobserwować na intrze, to było takie intro, które ja będę stosował w każdym odcinku Minecrafta na PlayStation cztery. Są to loga firm, które mm, pracowały nad tym, są to loga firm, które pojawiają się przed każdym rozpoczęciem gry, może tak. I tutaj mamy taką informację, że taka ikona sygnalizuje autozapis, czyli taka zapisuje nam się świat i za każdym razem, kiedy do tego świata wrócimy, on będzie wyglądał tak jak przed opuszczeniem go. I mamy jeszcze informację, że nie, mo nie możemy wy, wy, że nie możemy wyłączać naszego systemu PlayStation cztery, gdy ujrzymy ją na ekranie. Dalej mamy menu. Tutaj mamy sklep Minecraft, czyli tu mamy, operujemy tylko sklepem PlayStation. Pomoc i opcje. <clears throat> Tutaj jest bardzo ważna informacja, ponieważ mm, skiny, które mamy, yy, one nie są związane z naszym kontem Mojang, tylko sobie tutaj wybieramy. Znaczy nie wiem, ja tam nie, ja tam nie widziałem takiej, takiego czegoś związanego z Mojangiem tutaj. Tutaj wybieram sobie skiny różne. To w sumie ładny jest. Ale zostawię tego. Tutaj mamy to wszystko, tamten wieloosobowy. No, sterowanie tam, ustawienia. Tutaj ściszyłem specjalnie na potrzeby odcinka, tutaj grafikę i tak dalej. Tutaj mamy jakieś chyba rankingi wśród znajomych. Ale to możemy już zacząć grę. <clears throat> To sobie akurat stworzyłem już taki świat. I napiszcie mi opinię, czy wolicie tego Minecrafta, czy y, y, tego normalnego. I ogólnie, czy chcecie, żebym zrobił survival y, właśnie z konsoli. I ogólnie swoją swoje spostrzeżenia na ten temat, bo chętnie sobie z wami trochę popolemizuję w komentarzach, znaczy pokonwersuję może bardziej w komentarzach i E, wło- włączymy i zrobimy bardzo przyjemną dyskusję razem. Mogą być troszeczkę szumy w tle, ale to jest spowodowane tym, że niestety mam problemy z, o, o, ostatnio z mikrofonem. Bo zepsuł mi się standardowy headset do PlayStation, e, więc e, nie mogę jakby, e, nie mogę, muszę mieć inny headset, który, a ten mikrofon jest trochę słabszy, więc muszę, musiałem sobie trochę zwiększyć wydajność. I więc mogą być trochę szumy, ale chyba lepiej, żeby było troszeczkę szumów i było słychać, co ja do was mówię, niż żeby nie było słychać, co ja do was mówię, nieprawdaż? Też tak sądzę. Właśnie była ta ikona przed chwilą. <clears throat> No i tak, na pierwszy rzut oka niby nic tutaj nie jest takiego na nadzwyczajnego, ale pewnie już tak spostrzegliście, że tutaj pod, tak w dolnym lewym e, rogu, lewym dolnym rogu, przepraszam, mamy takie informacje, o których nie było na komputerze, a są na konsolach, czyli e, podpowiedzi. Tak, tak podejdę do bloka, mam, z którym mam wydobywać i tak dalej. E, więc zobaczymy ten ekwipunek, on się trochę zmienił. Widzimy tutaj, teraz musimy w taki sposób nim operować. I zaraz wam stworzę to, troszeczkę takich narzędzi, jakie są w Minecrafcie. Aha, i tą siekierę może sobie wezmę, bo e, muszę wydobywać drewno. Ja tutaj przy tej poprzedniej próbie, którą mogliście już pewnie oglądać, ale tam nie było mnie słychać, więc <clears throat> muszę to nagrać jeszcze raz. Pewnie, pewnie ci, co mają PlayStation trzy, zauważą, że jeżeli konfiguracja może się niezbyt tak różni, bo jednak pady mamy takie same przyciski. Tylko oczywiście pady trochę się różnią, ten od PlayStation cztery ma trochę e, większe możliwości niż ten od PlayStation trzy. E, na przykład ten przycisk share lub ten panel dotykowy. Ale to, jest, ale to nie jest akurat istotne w tej chwili. E, chodzi się do rozgrywki. Tamten pies mm, jest wilk. Wydawało mi się, że miał przez chwilę czerwone oczy, bo te wilki mają tutaj, ale chyba nieistotne do odcinka. Bo już pozbieram trochę drewna i mamy, że pod <clears throat> kwadracikiem mamy wytwarzanie. <clears throat> Przepraszam. Ale tutaj mamy takie to proste wytwarzanie, czyli tylko na cztery bloki, które było tam na P C pod, znaczy przy ekwipunku. Wytworzymy sobie trochę desek obu gatunków drzew.
O, akurat tak wszedł. I trochę patyków. No i crafting table mam, ale stworzę wam przykładowo, żeby pokazać, jak to wygląda. No i tutaj go postawimy. I teraz tak, już jak wejdziemy do crafting table, wygląda to w ten sposób. Możemy tam sobie wiadomo wszystko potworzyć i tak dalej. Tutaj płotki kulturalne, drzwi ładne takie postawimy tutaj. Tutaj sobie mogę się zadomowić, jak już będziemy robić ten survival. Albo nie wiem, piszcie mi, jak, jak, jak chcecie su-, su-, survival, to piszcie mi, czy chcecie na nowym świecie, czy chcecie już na tym. Tu, tu, tu trochę tutaj już rozgrzebałem. Dzikie zwierzęta gresują. <clears throat> Więc to chyba z grubsza to tyle. Oczywiście co tutaj wszystko funkcjonuje jak w zwykłym Minecrafcie, tylko że gramy na konsoli. I teraz jak to wygląda pod względem tekstur packów? Pewnie ktoś sobie mógł spauzować albo zobaczyć, że jak wchodziłem w sklep Minecrafta, to coś tam było o skin packach i o tekstur packach i o tego typu rzeczach. Więc teraz wam to pokażę. My sobie stąd szybciutko wyjdziemy. Opcje, yy, wyjdź z gry. Tutaj widzimy, mamy takie różne podpowiedzi podczas ładowania się naszego świata i czy też serwera. <clears throat> Właśnie, tutaj widzimy, mamy tekstur paki, skin paki, ale tutaj to nie wiem, co to jest. Akurat. <clears throat> A teraz wam najpierw pokażę, o co chodzi z tekstur pakami tutaj. Jak tworzymy nasz świat, to tutaj możemy jako samouczek rozegrać na przykład dla początkujących, stworzyć tradycyjny świat lub z tego poziomu wybrać sobie jakieś tekstur paki. Tu jest ich troszeczkę więcej niż na tym drugim sposobie. Na, na, od, od razu po zakupie ma, mamy do dyspozycji, że tak powiem, klasyczny Minecraft. E, lub od razu tutaj sobie wybrać z wybranym danym tekstur packiem. Ich tutaj jest kilka. Skyrim jest, Mass Effect. Przynajmniej trochę tych gier nie znam, ale świąteczny świat. I to wszystko po prostu musimy kupić w sklepie PlayStation lub jest druga opcja, właśnie, że stąd wybieramy przy tworzeniu świata tekstur pack. Widzimy, ich jest tutaj troszeczkę więcej. Jakiś taki bardzo ładny lub plastikowy. No a teraz troszeczkę po, i zaraz wam pokażę je plastikowe. Tylko o co chodzi ze skin packami? Bo jak będziemy jaka <clears throat> w pomocy opcję, to tutaj mamy takie menu, takie, op, takie menu, taką opcję, przepraszam, gdzie tutaj wchodzimy właśnie w tą opcję. E, przepraszam.
I mamy do, do, do dyspozycji skiny. Tutaj akurat mam wam do, e, mam do dyspozycji klasyczny pakiet skórek. I tu są różne pakiety e, skórek o Anakin Skywalker. To są Gwiezdne Wojny. A to już, to już nie są Gwiezdne Wojny, tylko tak, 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 tak się tutaj przesuwa. I wszystko kupujemy w sklepie PlayStation. O, mam jakieś trzy też odblokowany. Muszę to zobaczyć. Yy, przesuwamy sobie te skiny i oglądamy je i tak dalej. Mm, więc bo teraz wam pokażę jeszcze texture pack przykładowy. Stworzymy sobie tam nowy świat, tam obojętnie jakąś tam będzie nazywał. Mm. G, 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 G. O. No i to jest nazwa. No tam przetrwanie może być. Ustawimy sobie plastikowe tekstury na przykład. Boom i stworzymy. A i tam jeszcze jest informacja, jak się ładuje, e, że widzimy tutaj trochę inaczej wygląda to wszystko, e, ale trochę zboczyłem z tematu, że ja mam próbną wersję, czyli ja mogę na tym texture packu grać, dopóki nie będę potrzebował z gry wyjść. I po prostu nie, nie zrobi mi się autozapis i <clears throat> straci wszystkie postępy w tym świecie, więc lepiej tutaj już nic nie zaczynać, tylko zobaczyć, jak to wygląda przed zakupem. Także bardzo pożyteczna opcja. Przepraszam, opcja. No i widzimy, troszeczkę tutaj inaczej wygląda. Mamy jakąś tutaj tą, jak to się nazywa? Pałka, czy co tam jest, ten, ta, ta co rośnie nad wodą. Tego to jest pewnie trzcina cukrowa ze zmienionym skinem. Drzewo rośnie sobie w wodzie. Widzimy, trochę inaczej to wszystko wygląda, ten pasek i to wszystko. No bardzo ładny tekstur pack. Dobra, co by było w tym materiale na tyle. Jeśli wam się spodobał, nie, nie zapomnijcie mnie e, polecić, zasubskrybować i zalajkować i, i udostępnić na Facebooku, żeby inni mogli również sobie zobaczyć wersję Minecrafta na PlayStation cztery. E, to już wszystko. E, ta taka, taka ładna twarz. E, cześć.